Siema, znowu wpadłem na budowę, zobaczyć, co się tutaj dzieje. Jak widać, ścianki są już szpachlowane. Arbeiten, arbeiten, nie opierdalajten, bo do domu wypierdalajten. Słuchajcie, miałem takiego szefa w Niemczech. Jak się opierdzielał do szefa, mówię: arbeiten, arbeiten, nie opierdalajten, albo do domu spierdalajten. A on się mnie pyta, co to znaczy po niemiecku, co to znaczy. A ja mówię, że masz ryj kaczy. A on ryj kaczy? Wziął telefon, wpisuje w Google, żeby mu tłumacz przetłumaczył, nic mu nie wyskoczyło. Słuchajcie, jest kilka zmian w planie tutaj budownictwa, ponieważ nie wyrażono mi zgody na balkon podwieszany. Całą kuchnię dostosowałem, wyrwałem parapety, ściankę od sypialni postawiłem tak, żeby mógł być balkon, a wczoraj usłyszałem, że teren wspólnoty jest do granicy elewacji budynku. No i balkon wystawałby poza elewację. Są tutaj balkoniki, ale takie wąziutkie, malutkie ludzie mają, a mój balkon wystawałby poza granicę naszego gruntu. No i teraz wychodzi na to, że musiałbym iść, dowiedzieć się, do kogo należy tutaj ta trawa, chodnik, żebym mógł na jego przestrzeni zrobić sobie balkon podwieszany. Słuchajcie, normalnie jaja jak kabaret. Jak pojadę na ryby, to muszę się kaczek zapytać, czy mogę rzucać przez ich przestrzeń powietrzną spławik z haczykiem, z ciężarkiem. Jakbym założył balkon na czyjejś przestrzeni, może by mnie ostrzelali albo zbombardowali, słuchajcie. Tutaj mieszka sporo moherowych beretów, także demon przyjechał z Niemiec. Jakieś balkony podwieszane, pewnie czarne mszy będzie odprawiał do swoich innowierców. Jakieś okapy chce zakładać, gaz zlikwidował, prąd w mieszkaniu zwiększa, będzie nas na krześle elektrycznym sadzał okapy, żeby w chacie nie śmierdziało, ściankę wywalił, budynek się zawali. Zaraz przyjedzie jeszcze przywódca moherów, Tadeusz, z kropidłami, świecami będą stały pod moimi drzwiami, demona będą ze mnie wypędzały. Może się tak wydarzyć z moherami, słuchajcie, nie ma żartów. Robota w re, jak widać.
Zdecydowałem, że jednak do kuchni będą drzwi wejściowe, ponieważ miała być otwarta przestrzeń, ale z tego względu, że raczej balkonu nie będzie, chcę mieć to pomieszczenie kompletnie szczelnie zamknięte, że jak sobie zakurzę fajurka albo coś usmażę, założę sobie okap. Okap chcę mieć o takiej mocy, że słuchajcie, jak będę smażył wątróbkę drobiową z cebulą, jak włączę okap na trzecie nastawienie najmocniejsze, ma mi cebulę z patelni wyciągnąć. Dobra, taka krótka wrzutka ode mnie. Trochę dzisiaj na wesoło, chłopaki tutaj działają, wiercą. Na plus jest to, że wspólnota wyraziła zgodę na to, żeby cała skrzynka z licznikiem, bezpiecznikami głównymi była na klatce. Także nie będzie mi wisiał taki klamot tutaj na chacie. Dzisiaj pójdzie masa poziomująca na podłogę, no i powoli będzie można kłaść płyteczki. Tutaj chłopaki walczą, ścianę prostują, ponieważ zobaczcie, jaki był uskok na ścianie, jaka tutaj luka powstała. Dobra, arbeiten, arbeiten, nie opierdalajten. Kończymy to nagranie, panowie i panie. Łapeczki, komentarze mile widziane. Do następnego filmiku.